Doskonale go znacie z poprzednich odcinków na Grubym Gamingu. Jeżeli jeszcze nie widzieliście, tutaj odnośnik. Idziemy do pierwszego pokoju. Pokój już wam dobrze znany, bo tam ostatnio najwięcej czasu spędził Kebcio. I teraz uwaga, uwaga, Kebcio nie za bardzo może z tego pokoju wyjść, ponieważ mamy taki specjalny system anty-60 i on jest tutaj zamknięty. Niestety zamknięty jest razem z jednym z naszych zawodników. Jest tam również Cafek, któremu najmocniej współczujemy. Zajrzyjmy do tego, co tam się dzieje wśród dzikich zwierząt.
Głodna lwica to groźny przeciwnik. Jest gotowa zabijać za świeże mięso.
To jest pokój Kebcia, widzimy, że już się rozpakowuje, jest legendarny misiu.
To nie ten misiu, inny, bo mój brat zabrał świnkę.
To nie ten misiu, a. Widzowie, ale zanim do samego odcineczka przejdziemy, chcieliśmy was powiadomić, że partnerem tego wyjazdu jest marka Acer oraz Komputronik. I jeżeli chcielibyście skorzystać...
Cześć, słuchaj, bo jak kiwam głową, jakby jakiś rap leciał, żeś tak szybko poleciał.
No bo ja tak nawijam na bicie.
No bo ja nie wiem, czy założyć, że tak kiwam. Dobra.
No i bardzo dobrze. No i chcieliśmy was powiadomić, że możecie mieć takie laptopy przecenione o 500 zł. Jeżeli chcecie skorzystać z promocji, to z kodzikiem SKY macie minus 500 zł na laptopy, do których linki znajdziecie w opisie.
Linki w opisie.
A teraz...
Przejdźmy do odcinka.
Jest jeszcze nasz pokój, zapraszam was serdecznie. Tutaj w tym roku będę nocował z Sudaczkiem. Jest Francja elegancja, jeszcze jest czysto. I czekamy jeszcze na dwójkę naszych zawodników, którzy będą spali w tym oto pokoju. Ty, no tu mają chyba najwygodniej, największy pokój, co? Tu chyba gwiazdy, ty. Tak mi się wydaje, Hollywood robić.
Hollywood. <laughs>
Pokoje.
Słyszałeś też, że w ogóle wziął dywan zamiast ciuchów? Ma tylko dywan?
A będziesz pod tym spał?
No.
<laughs> No to nieźle. Może na Bebzon wystarczy, chociaż mam wątpliwości.
<laughs> Jak się czuję z tym, że jeżdżę?
Jeszcze co?
Ja mam pytanie.
Tak.
Jak się czuję z tym, że wiercą od godziny?
Bardzo dobrze się czuję. Pozdrawiam bardzo sympatycznie panowie. Fajnie, że dali nam znać, że o 13 mam przerwę i wtedy mamy pół godziny na nagrywanie. Planujemy w tym czasie nagrać 3 odcinki co najmniej w tym półgodzinnej przerwie, a potem już laba przez cały dzień, wiadomo, słuchaweczki na uszach, do wiercenia nie słychać, nie?
A ja mam jeszcze jedno pytanie.
Tak.
Jak się czuję z tym, że Sudak ma więcej punktów na cash cupie wczoraj niż ty?
No jest to żałosne. Jeszcze bardziej żałosne są jego fragi, które zdobył, bo łącznie było ich 5 przez cały turniej,
No, no, no.
Nie kupił mi suba!
10 meczy. Ale teraz mam pytanie do ciebie. Odłożyłeś talerz i szklankę do zmywarki?
Nie, <laughs> idę to zrobić.
Bo farmer, ogólnie się założyliśmy, kto zrobi więcej punktów na cash cupie. O dwa suby. Kebcio już mi kupił, no to już pokazałem na Twitterku, a farmer mi nie kupił.
No, kupiłem.
Bo smenda mała się założyła ostatnio, że będę miał mniej punktów na turnieju. Miałem więcej, przegrał 2 suby, kupił jednego i powiedziałem, że jak dokupi tego drugiego, to mu wtedy wyślę jego. Proste.
No, no, <laughs> rozumiem. A nie mam to wyrzucić.
Ale wyobraź sobie, że do śmieci.
Mamy 15 minutę Skycampa, moi drodzy. Kebcio już prawie dwa razy się udusił, ale już na pewno zdążył się oblać, nie?
Nie widać tego.
Pokażę.
Gdzie to nie widać?
Nie no, faktycznie, no nie widać w ogóle.
No. Jak? Ja tak nie widzę, ty to widzisz?
Bez na spodzie brzucha, wiesz? I wzrok tam nie sięga.
Oni są takimi hejterami, widzowie, nie da się tego słuchać, przyrzekam.
Co robisz, Kebciu?
Kebcio uczy się zmywarkę.
On nie wiedział, co to zmywarka.
On nawet nie wiedział za bardzo, że się naczynia myje.
No nie.
Ej, a weźcie tak stańcie obok siebie.
O co ci chodzi?
Siema!
Siema.
Tuna?
Tak, siemano.
Witam Tunę serdecznie.
Mamy kolejnego zawodnika na naszym Skycampie.
Pomachaj, no.
No, zaraz się witamy się jeszcze z trzecim zawodnikiem i za chwileczkę będziemy rozpoczynali nasz cały projekt. No słuchajcie, Kebcio trochę nie ten, więc przedmuchałem między uszami. Może się tam w mózgu odkurzy.
Co? Co to jest? Debil.
Przedmuchałem ci kurz między uszami.
Ty masz pusto między uszami, co ty gadasz?
Dobra, ogólnie Kebcio zagrał sobie pierwszą rękę i obstałem, że minuta.
Pierwsza ręka na bootcampie Ja
Smarty ile będzie żył?
No, minuta 20 sekund jeszcze.
winna robię. Ile?
Cafek?
No, myślę, że tak z 2 minuty jeszcze pożyję.
Tuna ile?
Co ty stary, to wygrywam tą rękę.
Wygra.
Wygram, wygram, opie stracha. Jeśli będzie taki Hollywood.
No to pokaż. Kebcio. On nie umie. Kebcio.
Kebcio, no nie rób sobie żart. Naprawdę. Chłop ci 150 HP zabrał, a się nie ruszał. Ja myślę, że on kompa nie miał, wiesz?
Przepraszam za sąsiada.
Brawo.
Let's go! Big Break Kepciowski tutaj wjechał.
Ej, przy reboocie miałeś, przy reboocie.
No, podnoszą się, podnoszą się.
Zarebootował ziomka, rebootował ziomka.
Nie, przecież co? Ale nie mógł rebootować.
No co on robi? Skyway z samochodem.
Wjeżdżam tam, spacę mają i skopię moc.
Ja widziałem, że mam martwego w teamie.
Jest!
Co on robi?
Dobra, widzowie. Zobaczcie, co knury robią. Sudakowska tu streamuje elegancko. Wpadajcie do Sudaka na Twitchika. Co robisz, Kebciu?
Co?
Co robisz?
Czołgi, World of Tanks.
Widzowie, no już teraz chcieliśmy was bardzo serdecznie zaprosić na streama, na którym będziemy w World of Tanks pykać. A jeżeli zarejestrujecie się i pobierzecie grę z linku, który znajduje się w opisie, to dodatkowo zgarniacie bonusy. Na przykład, tak jest, 250 tysięcy waluty i super czołgi.
7 dni konta premium. Super czołgi.
Przede wszystkim potężny czołg i potem jeszcze na wypożyczenie na 10 bitew kolejne czołgi. Moi drodzy, rejestrujcie się koniecznie i wpadajcie na streamka, który już w najbliższą niedzielę i tam będziemy sobie razem pykać. Dodajcie mnie i dodajcie Kebcia.
Full zaopatrzenia. Nie ma, że to tamto. Mamy tyle bochenków chleba, że co?
Na 2 tygodnie wystarczy.
Na 2 tygodnie, a jesteśmy na ile?
Na tydzień, tak.
Ale to specjalnie dla nas, dla mnie i dla Smartego, tak?
Dokładnie. A jeszcze Kebcio sobie kupił przekąskę, bo mówi, że tak na wieczory jakby zgłodniał, to ma przekąskę sobie wziął, słuchajcie, i powiedział, że jak mu ktoś weźmie chociaż jednego, to nogi z dupy pourywa.
Nie no.
Także pozdrawiamy serdecznie Kebcio i dzięki, że się z nami podzieliłeś.
Patrz. Top 28, Tuna, top 28, 3 gry, 92 punkty.
Co ty gadasz w ogóle?
92 punkty ostatnio miałem z Jacobem po całym turnieju. Z Jacobem, tym 1 million subscribers.
Nie miałeś 92 punktów, nie okłamuj.
Matkiem. 88.
No właśnie.
<laughs> To może gdzieś teraz, ale miałem.
Dobra, idziemy kibicować.
30, 30, 40.
No dobra.
30, taki. Chodź, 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 chodź.
Myślisz, że miał kiedyś takie trzy liderki jak my?
No, my jesteśmy pierwszymi.
Będziemy tańczyć chyba coś, co?
O, ja już idę się przebrać.
Dobra.
Jak Cafek ocenia gra Tuny?
Dobra gra.
Dobrze?
Tak.
A Sudaka?
Czekaj, nie.
Nie, amatorka.
O, to mi się podoba.
Tam, tam, tam. Dalej.
20 białe jeden. Ale myślałem, że się za nie? Jak Tuna idzie?
No tak dobrze, nie? W miarę.
100 punktów ile gier?
3, 4 chyba?
Z tego co wiem, to jesteście to 28.
Coś to 50.
Jest dalej git, jest dalej kozak.
Jest git.
A to jest klasycznie widzę, co?
Ja za mocno nie mogę wytrzymać, naprawdę, muszę to zajadać. Dobra, sprawa jest prosta, została nam godzina 20 minut, ten knut ma 62 punkty.
Ej, bo to będzie hit.
W sensie, że ten, o ten.
Ten, tamten. My wchodzimy z Cafkiem i robimy więcej punktów od Sudaka, żeby go skompromitować.
Tak, jeżeli zrobimy więcej punktów od Sudaka, to Sudak jest amatorem roku.
Smarty nosi swoje trio.
Mam cię potrącić?
Kebcio, ile żyłeś?
15 sekund.
15 sekund, dobra.
Dobra, panowie.
Smarty, słabe trio masz, no słabe trio masz. No. Jest dobrze? Jest dobrze?
Jest zajebiście, jest chłopie, jest ogień taki, że to szok, nie?
Jest dobrze.
Ty już możesz chłopie zbierać kumpli i iść.
Hollywood, Hollywood.
Podnoszę 4 razy Kebcio już.
Tak?
Pierwszy raz mi podnosisz, stary. O kur... A mać, jaki pech! Zajebiście, let's go. Wszyscy leżą, wszyscy leżą.
Easy peasy, dogonimy cię, Mendo, ty.
Pomocy, pomocy! Chodźcie do mnie, chodźcie do mnie, jestem free, jestem free. Dawaj, podnoś, podnoś, mam 9 HP, podnoś, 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 nie rzucaj, nie! Podnoś, podnoś, podnoś! Czekownica, czekownica! Podnoś!
Nie dam rady.
Weź moją kartę, ci mi rebootować, weź moją kartę, ci mi rebootować.
Kliknąłem. Idę, idę, idę.
Wylew miał, ne? Ostatni team.
Leży.
Zajebiście, ostatni team.
Nawet solo.
Nie, Larcze poleciał, debil.
Ale mi heada sprzedał.
Wychodź od razu, wychodź od razu! Ja pierdzielę, zdążymy jeszcze nexta zagrać!
Ej, bo ty masz tyle samo punktów co ja.
Ale jesteś żałosny, Sudak!
Żałosny jesteś, Sudak!
Jesteś żałosny!
Kricza, kricza.
Chcesz z iPhone'u?
Ej, półtora minuty? Co jest?
No, mówiłem, że ostatnio 5 minut szukaliśmy. Ale słuchajcie, 100 punktów zrobione w godzinę.
Więcej niż Sudak. Czekaj, zróbmy tego.
A co wy robicie?
B.
No.
Masz mocny?
Ajajaj. No.
Witam serdecznie w mojej kuchni. Generalnie dzisiaj, nie?
Będziemy robić bułki.
Dzisiaj bułki będziemy gotować.
Kebcio, zacznij od przekrojenia bułek.
A jak się kroi bułki? <laughs>
Mogę przekroić, czy dasz radę?
Nie dam radę.
Nagrywaj to gówna.
Jakiego gówna? <laughs> Widzę, że gówno nagrywamy.
O, nagrywasz gówno. Nagrywasz, jak robisz bułkę.
<laughs> No zajebisty content.
Hopy, to jest jeden z lepszych kontentów.
Co?
Ale my, ja i Sudak nagrywamy, więc to będą ludzie oglądać.
No.
Powiedziałeś tak, jakbyś był co najmniej majorem albo kogoś <laughs>
<laughs>
Kto wstrzymał słońce, ruszył ziemię?
Nie wiem. Isaac Newton.
Isaac Newton, bardzo dobrze.
Serio?
Tak.
Ej, nie żartujesz.
Nie.
Nie no, żartujesz, stary.
Żartuję.
Nie, żartujesz?
Tak.
Sudak też nie wiedział, bo by się śmiał jak debil, nie? On nie wiedział.
Stary, nie ma takiego kogoś jak Isaac Newton.
Nie będę z wami rozmawiał. W ogóle przebywanie z wami w jednym pokoju uwłacza ludzkiej inteligencji.
Dobra, widzowie, według mnie to jest idealny moment, żeby zakończyć gotowanie kanapek. Sudak, jednym słowem, co chciałbyś powiedzieć do kamery?
Farmer Double dzisiaj na niczym nie jest.